Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj osiemnastego sierpnia, jesteśmy już po żniwach. Jak już widzieliście po, po, fil-, po filmiku, po vlogu, który się ukazał. No, przywiozłem od szwagra sobie wapno, bo zawoziłem do niego pszenicę na przechowanie, bo ma lepsze warunki jak ja, także zawiozłem sobie do niego i zamawialiśmy od razu auto wapna, tam on, jego kolega. No i ja się dołączyłem, bo potrzebuję tonę dwieście na, na hektar pod, pod yy, rzepak. No, tu mamy wapno. Suplagran, tak jak widzicie. No, z drugiej strony jest cała ta tabliczka, która mówi o wszystkim, ale tu mamy węglan wapnia, widzicie, dziewięćdziesiąt, tlenek wapnia pięćdziesiąt. I tu mamy składniki, węglan wapnia i tu mamy wszystkie, wszystkie inne, wszystkie inne właściwości. No, dajemy tonę dwieście na hektar. W tamtym roku też dawałem tyle pod, pod rzepak. Dwa lata temu w sumie. No, także w tym roku to samo. Zawsze przed rzepakiem daję sobie, przemiesz-, przemieszamy to z ziemią i, i później będziemy, będziemy orać. No, dobra. Muszę sobie przepiąć, yy, muszę sobie przepiąć maszty do trzydziestki, odpiąć opryskiwacz od trzydziestki. Opryskiwacz w tym roku chyba od wiosny. U trzydziestki, przy trzydziestce zapięty. No, a przy sześćdziesiątce maszt. Oj, czekajcie, bo breszka tu leży. Maszt, no ale musimy do sześćdziesiątki zapiąć sobie Amazonkę. I mówię, i do trzydziestki maszt i zdejmiemy sobie i jedziemy, jedziemy rozsiewać. Dobra, przepinamy i zaraz do Was wracam. W trzydziestce ładujemy akumulator. Trzy lata, no i, i już nie jest stuprocentowy, ale nie wiem, czy to nie jest wina też alternatora. Będzie do tego zajrzeć, no ale nie ma, nie ma czasu do końca. No, rozsiewacz mam zapięty. I zobaczcie, muszę zdejmować, już kiedyś wam pokazywałem. Te mieszadła muszę zdjąć, bo one mi za fest wapno kruszą i potem mi się taki pyłek robi i mi się blokuje i to jest uciążliwe. A tak mieszadło zdejmuję i to wapno sobie na full otwieram, czwórka i zasuwam po polu i, i to mi tak wychodzi. Wiadomo, mniej więcej, nie? No, nie jest to rolnictwo profesjonalne, ale na pewno coś to wapno da. No i tu już mam odkręcone te śrubki, co te mieszadła tu trzymają i teraz muszę to podważyć. Tamtym razem na jesień też jak rozsiewałem, dałem tam smar miedziany, także powinno to, powinno to pójść. A, idzie, zobaczcie. O. O. Poszło do góry.
Tu muszę śrubokręt wziąć. No też widzicie przyczepę w garażu ze zbożem, też ona pójdzie do zrzucenia. No ale, ale to na drugi tydzień, teraz taki gorąc. To nie spieszy się. Sąsiad powiedział, że może stać u mnie, bo nie potrzebuje, także nie ma się co spieszyć. O, też poszło. O, najgorzej było pierwszy raz to. O, cyk. I cyk. No i tu mam, mam zdjęte i mam zaślepki do tego z blachy. To już też wam pokazywałem kiedyś. I te dwie blachy daję na spód i to, to jest git. Muszę z powrotem te śruby zakręcić, bo talerze się będą w koło obracać. No, trochę zabawy z tym jest, ale potem to ułatwia. Ułatwia pracę. No i w te otwory z powrotem śruby tutaj muszę dać i w jednym, drugim i będzie dobre. No i mamy woreczek na maszcie przy trzydziestce. Tam mamy drugi. Ten było łatwiej zdjąć, bo był na kraju, w tamtym trzeba będzie trochę pomęczyć. Ale jakoś poradzimy. Dobra, idziemy do sześćdziesiątki. Podjedziemy sobie. Rozcinamy worek i pędzimy na, na pole. Wam pokażę. No i tak to zdemontowane. Blachy mamy i, i można śmigać. Miałem ten, przerdzwiałe były klapy. Nie chciało się otworzyć, muszę na następny raz to przyropować. Bo stał trochę, jak jeszcze dawałem na kłos, no to kiedy? W maju, czerwiec, lipiec, sierpień, trzy miesiące stał, no i, i przerdzwiało mu się. Dobra, jedziemy. No i dobra, zasuwy mamy pozamykane. Możemy ciąć. Trochę na dół damy. Oła. Kurde.
sześćset kilo worek, a nie jest aż tak objętościowe, nie? Myślałem, że będzie pełny rozsiewacz. Dobra. Jedziemy na pole. Na piętnaście metrów rzuca, także fajnie. No, jeden rozsiewacz mamy rozsiany, sześćset kilo i zobaczcie, jak fajnie. Praktycznie do zera. A tak jak miałem to mieszadło, to tu było w koło obklejone i zmielone i tu się blokowało, trzeba było kijem kombinować. A tak to poszło sprawnie. Dobra, tu mam taki patent. To może na głowę ubiorę. Taki patent, na widle jest otwór i śrubę tu sobie daję. Wtedy idzie ten worek tak jakby przyciągnąć do siebie, bo tak z wideł zjeżdża. No a tak myślę, że się, że się uda. Tu mam pas taki i na pas to zapniemy. Bo tak nie styknie. Nie ma szans. A naciągnąć też nie naciągnę tyle. O, tak. I tak.
Trochę gazu dodać, dobra. W samym czubku widła. Pomalutku ruszać, żeby trzydziestki nie, nie szarpło. No, podrywa ją. Ale to niczemu nie szkodzi, bo choćby ją przeważyło, to się na przyczepie oprzemy. No i dobra. No i pięknie. No i mamy worek niżej. Bliżej. O. O. Okej. Jeszcze kontrolka ładowania świeci. Też to będzie w innowacji. Już nie doładowuję akumulatora. No, dobra. Cofniemy sobie. Pięknie.
Kurczę, popadało deszcz teraz trochę przed tym, jak siałem. Przed sianiem, o tak powiem, bo się nie umiem wysłowić. Taka jest parnota, masakra. Dobra, jedziemy wysiać drugi worek i widzimy się na polu. No i mamy rozsiane. Tam na tamtej działce za ziemniakami, tam był hektar pszenicy, to tam rozsialiśmy sześćset kilo. Nie wiem w sumie wszystko to, bo tam będzie rzepak, pod wszystko rozsiać tonę dwieście, ale stwierdziłem, że tam dam sześćset kilo. I tu jest półtorej hektara na tym kawałku, ale będzie hektar pszenicy, pół hektara ziemniaków, znowu pół hektara pszenicy i hektar rzepaku. No tak to będzie podzielone. I stwierdziłem, że pod pszenicę też coś dam. No, lepiej coś jak w ogóle, nie? No dobra, jedziemy umyć sobie, rozsiewać na dół do domu i zapniemy talerzówkę, może spróbujemy coś jeszcze potalerzować, zobaczymy jak. Czy nie będzie za mokro, ale chyba nie, powinno być fajnie. No i rozwinęliśmy sobie wąż. Chwileczkę go opłuczemy z wapna. Tak będziemy jeszcze polifoskę siać. Ale do polifoski musimy z powrotem te mieszadła założyć. Kurde. Bo w polifosce się nic nie dzieje, tylko w wapnie właśnie miałem ten, ten problem.
Dobra, ja tu sobie będę mył ten rozsiewacz i z wami się już będę żegnał. Bo mycie to już nic takiego. No, dzięki za oglądanie. Teraz trochę nie było vlogów, bo miałem trochę spraw przy budowie do pozałatwiania i, i jeszcze parę tam osobistych i po prostu nie było kiedy, kiedy coś ponagrywać i no i tak to nieraz jest, nie zawsze jest czas i chęci do, do nagrywania. Może chęci są, ale nie zawsze jest czas. No, dobra, to nic. Dzięki za oglądanie. Dzisiaj taki krótki vlog z siania wapna. I widzimy się niebawem. Trzymajcie się, cześć, hej.